Gabriela Wagner, witam Cię dzisiaj z mojego samochodu. Słuchajcie, dzisiaj mamy tłusty czwartek i co to dla mnie oznacza? Dla mnie to oznacza jedną z możliwości świętowania. Ja mam tak, że zresztą cała moja rodzina, że jeżeli jest święto, to świętujemy, to cieszymy się, to spotykamy się, to siadamy przy stole, to biesiadujemy i tak jest też dzisiaj. W torbie mam bardzo dużo pączków, może nie powiem ile, ale jest ich zdecydowanie za dużo jak na jedną osobę. I teraz tak, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że znowu wracając do mojego ukochanego feng shui, słuchajcie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, w roku, w wykresie urodzeniowym roku pojawia się energia ognia. A energia ognia to jest właśnie świętowanie, celebrowanie, radowanie się. To jest radość, entuzjazm, to jest miłość, to jest pasja, ale to jest też coś, nad czym musimy pracować. Energia roku daje nam dostęp do tej energii, ale róbmy też, działajmy, działajmy aktywnie. I to jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że w ubiegłym tygodniu nagrałam podcast z Iwoną Kwaśny, dziennikarką Radia Katowice, która prowadzi w tymże radiu audycję, która jest autorką podcastów Siła Spokoju. I otóż w tej Sile Spokoju pojawiam się również ja z moim rokiem królika i tam Wam wszystko na ten temat opowiadam. W związku z czym nie będę już się tutaj produkowała, nie będę mówiła, jak ten rok będzie wyglądał, co należy robić, w którym kierunku pójść, na co zwrócić uwagę, jak będą wyglądały relacje, zdrowie. Natomiast zachęcam Was do posłuchania tego podcastu. I teraz sprawa techniczna. Ja tutaj na moim kanale wrzucę link do tego podcastu. Mam nadzieję, że zadziała, że wszystko będzie dobrze. Natomiast powtórzę jeszcze raz, podcast Radio Katowice, Siła Spokoju, taki jest tytuł tej serii podcastów. Ja Was w ogóle serdecznie zapraszam, żeby wysłuchać każdego z nich, bo każdy jest świetny i każdy traktuje o jakimś aspekcie uspokojenia nas takiego od wewnątrz. Podsumowując, słuchajcie, jadę z paką pączuchów, jadę się radować, celebrować, świętować, biesiadować przy stole, a Was zachęcam również być może do biesiadowania, a jeżeli nie, to przynajmniej do posłuchania tego, co rok dwa tysiące dwudziesty trzeci nam oferuje. Trzymajcie się, pięknego, dobrego, cudownego dnia.